Konfederacja, Krystian Kamiński. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktor, dzień dobry państwu.
Agnieszka van Heikel, Wojciechowska. Wojciechowska, van Heukelom, Prawo i Sprawiedliwość. Przepraszam, była, bałam się, że zrobię błąd w tym nazwisku. Norbert Pietrykowski, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt.
Dzień dobry, kłaniam się nisko.
I Paweł Bliźniuk, Koalicja Obywatelska.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Wszyscy wczoraj z zapartym tchem wydarzenia dnia obserwowali. To były uroczystości bogate, długie i takie uroczystości, które pozwoliły nam wysnuć pewne wnioski, jaką prezydenturę szykuje nam Karol Nawrocki. I mamy Karola Nawrockiego, który o praworządności mówi tak. Posłuchajmy.
Polska musi wrócić na drogę praworządności. Dzisiaj Polska nie jest na drodze praworządności. Bo ciężko nazwać praworządnym państwo, w którym nie działa i nie funkcjonuje legalnie wybrany prokurator krajowy, w którym artykuł siódmy Konstytucji mówiący, że organy władzy państwowej muszą działać na podstawie i w granicach prawa, jest niestety regularnie łamany.
Zapowiedział też Karol Nawrocki, że nie będzie mianował sędziów według tych reguł, które rząd wyznacza między innymi. O tej praworządności jednak chciałabym teraz chwilę porozmawiać, bo to jest bardzo istotna kwestia. Zwrócę się do pana Kamińskiego z Konfederacji.
No, mówił przede wszystkim o tym, że nowa konstytucja powinna być i w związku z tym mam nadzieję, że w ramach nowej no, pracy nad nową konstytucją projekt Konfederacji zostanie uwzględniony, czyli reset konstytucyjny w ramach praworządności, bo wydaje się, że dzisiaj wszystkie...
Jaki zamysł zmian w konstytucji, tego jeszcze nie wiemy, natomiast mówimy teraz o...
No ale właśnie ten reset konstytucyjny rozwiązywałby tę kwestię praworządności, bo dzisiaj się przerzucamy,
To za pięć lat dopiero ma być projekt.
Ale tego nie będzie, panie pośle.
jedni mają swoich sędziów, jeśli tego nie będzie, to będziemy mieli wieczny spór o tych, że jedna strona ma swoich, druga strona i się wymieniają na przemian.
Wiemy o tym, że tego nie będzie i wiemy o tym, wiemy o tym, że do, do dwa tysiące trzydziestego roku projekt konstytucji ma powstać.
Ale pani redaktor, do dwudziestego siódmego, czyli dopóki będzie ten rząd, niestety będziemy mieli tę scysję, będą mówienie, będzie mówienie o neosędziach, o nieuznawaniu i tak dalej i będziemy mieli ten spór cały czas.
Mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok, więc ja się pytam o to, co będzie się działo teraz. A to jest potrzebne, zaostrzanie tego sporu jeszcze teraz?
Je... Ale on będzie, on jest. To już mamy od wielu lat, to dokładnie to samo. Jedni wymieniają na drugich, a nic w sądownictwie się nie polepsza. I to nie nastąpi za ministra Żurka, bo widzimy, pierwsze jego decyzje nie były decyzjami czy projektami zmian w ramach sądownictwa, tylko zmianami personalnymi. W związku z tym, jak ktoś od tego zaczyna, no to nie oczekujmy, że będzie cokolwiek zmieniał w realnym działaniu.
Politycznymi przede wszystkim.
A ludzie mają problem przede wszystkim z tym, że sądy działają za długie.
Zapowiedział sędzia Żurek, minister już teraz zapowiedział zmiany.
Zapowiedział, ale jak pierwsze jego decyzje realne to były wymiany personalne, a nie.
No ciężko zrobić pierwszego dnia decyzję o na przykład, na przykład
Czyli nieprzygotowany był? Nieprzygotowany był z projektami ustaw? No jeśli był nieprzygotowany, no to chyba
Jeśli mogę, jeśli mogę, to ja się odniosę.
wolałabym dokończyć.
źle to wyszło.
Ciężko, ciężko byłoby od razu przyspieszyć pierwszego dnia wszystkie sprawy karne czy sądowe. Te rozwiązania są, no bo musi wejść w życie na przykład ustawa albo pewne rozporządzenia.
Czemu? No ale to, czemu, to gdzie ta ustawa? Gdzie to przygotowanie do tego? No już dwa lata rządzi ta koalicja prawie.
To, to, to jakby nie, nie mówimy o tym.
No a...
Na razie jeszcze do praworządności chciałabym na chwilę wrócić, bo o tym też mówił premier Donald Tusk po wysłuchaniu orędzia Karola Nawrockiego.
Kiedy padły słowa o tym, że prokuratura się nie podoba panu Nawrockiemu, prezydentowi Nawrockiemu, To wybuchły takie frenetyczne oklaski w ławach PiSu. No ja się nie dziwię, że nawet jeśli niektórzy narzekają, że rozliczenia za wolno, wiecie, ale nie dziwię się, że PiSowi bardzo zależy na tym, żeby prezydent Nawrocki jakoś yy, skutecznie paraliżował pracę prokuratury, ale chcę powiedzieć, niedoczekanie.
No właśnie, że...
Przepraszam bardzo, to jest kolejny dowód na to, że premier Tusk kłamie i to publicznie, bo przed chwilą powiedział, że panu pre- prezydentowi Nawrockiemu nie podoba się prokuratura.
Nie mogę?
Nie powiedział prezydent Nawrocki, że mu się nie podoba prokuratura, tylko powiedział, że w systemie prawnym, uporządkowanym systemie prawnym nie może być tak, że jest nielegalny prokurator e, krajowy.
No to
I ja tu się zgadzam z panem z Konfederacji, że em, faktycznie prawdopodobnie będziemy świadkami przez najbliższe dwa lata e, dalszego takiego chaosu prawnego, ale ten chaos, przypomnijmy, został wykreowany dość celowo od początku do końca, łącznie z tym wyprowadzaniem sędziów na ulicę. I teraz tak, i, te, i, i, nie, i teraz nie, przez oponentów Zbigniewa Ziobry wtedy, którzy to robili.
Prze, przez Zbigniewa Ziobrę.
Stoję dzisiaj przed państwem, aby zaapelować do całej klasy politycznej, ale aby także przekazać polskim sędziom i panu ministrowi sprawiedliwości, że, szanowni państwo, sędziowie są od tego, aby wydawać wyroki w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej, a władza sądownicza jest jedną z trzech władz w polskim systemie demokratycznym. Polskie prawodawstwo, jeśli się nie mylę, powstaje w tej Izbie, w polskim Sejmie, z woli wyborców wybranym i w polskim Senacie i musi zyskać akceptację prezydenta Polski wybranego w powszechnych i bezpośrednich wyborach. Sędziowie, drodzy państwo, musimy to sobie wszyscy uzmysłowić, nie są bogami, tylko mają służyć Rzeczpospolitej Polskiej i polskim obywatelom. Mówię to tylko dlatego, żeby w sposób klarowny, jasny, oczywisty zadeklarować, szanowny panie premierze, panie ministrze sprawiedliwości, że nie będę awansował ani nominował tych sędziów, którzy godzą w porządek konstytucyjno-prawny Rzeczypospolitej Polskiej.
Krystian,
No, jak mogę ten projekt, który, do którego wrócili, tak, odnośnie C P K, no bo przecież w którymś momencie zarzucili, badali i tak dalej.
Dokładnie.
I potem w PowerPoincie przedstawili, wykluczył całkowicie zachodnią Polskę z wszystkiego. Z Zielonej Góry już nie było żadnego połączenia tutaj, bo co, mamy bliżej do Berlina, już nie musimy tu przyjeżdżać? Ja z Zielonej Góry, ja z Zielonej Góry przyjeżdżam do Warszawy obecnie pięć godzin.
nie, mają być,
Jak byłem w Chinach, z Pekinu do Luan, tysiąc kilometrów jechałem w trzy godziny.
mają być e, w obecnym projekcie C P K do dwóch i pół godzin, czyli stu pięćdziesięciu minut, dojazd do największych miast w Polsce.
Także my mamy ogromny problem, jeśli chodzi o to wszystko. Zachodnia...
No bo mówi pan o czymś, co jednak jest.
Ale, ale co, Zielona Góra nie jest największym, ja pięć godzin pociągiem jeżdżę do, do Warszawy. No proszę, to jest absurdalne. Po prostu. I dlatego wykluczona jest zachodnia Polska, tak?
Ja też jestem z, z, z zachodniej Polski i są tam większe miasta.
Rozumiem z tego wszystkiego. Ten projekt w PowerPoincie wykluczył całkowicie z lubuskiego niczego nie było, tak? Także to nie jest tak. To już, to już pokazuje, to już...
Jest, lot, jest lotnisko pod Zieloną Górą.
Ale pani redaktor,
I co, mamy przylecieć samolotem, żeby wsiąść w C P K i przylecieć dalej, tak?
Nie, mówię, jaki jest projekt i jak to będzie wyglądało.
No nie, no absurdalnie, absurdalnie. To wygląda wszystko.
Rozumiem, że panu nie podoba się projekt kolejowy, który został zawarty w tym, w
To, to, ale to jest całość, tak? My mówimy o
nie, to miała być
tym, w tym projekcie
całości, no C P K,
całość.
C P K.
Miała być całość.
jeśli ma mieć sens, no to to jest całość. Projekt lotniska ze szprychami i tak dalej. No jeśli ma to mieć sens, jeśli to ma być wszystko skoordynowane, przecież nie chodzi tylko o to, żeby lotnisko wybudować, tak? Do którego nikt nie ma jak dojechać, no to byłoby absurdalne.
No najpierw musi być dojazd, bo inaczej nie ma to sensu.
No ale to mówiłem, kwestia połączeń, tak? Kolejowych tym, z tym związana. No tutaj nie jest przewidziane zdecydowane przyspieszenie wszystkiego, a my to potrzebujemy, tak? No to co mówię, z Zielonej Góry do Warszawy pięć godzin jeżdżę. W Chinach z Pekinu Luan ponad tysiąc kilometrów w trzy godziny. Da się to zrobić, tylko to nie ma ambitnych projektów.
Ale ja prze...
My cały czas jesteśmy jakieś uwarunkowani w jakimś średnich projektach, bo C P K nie jest ogromnym projektem, żebyśmy też mieli, nie robili wrażenie. Nie jest jakiś gigaprojekt, którego na świecie nikt nie realizuje.
No nie, ja bym polemizowała, raczej jest to, jest to duży projekt.
To jest średniej klasy projekt, tak? I my debatujemy serio nad średniej klasy projektem, tak jakby to było nie wiadomo co w polskich warunkach. Pan mówi o finansowaniu, z czego pan prezydent chce to finansować. A z czego chcecie obecny finansować? Dokładnie z tego samego przecież, z długu, tak? No państwo się zadłuża, trzysta miliardów w tym roku, tak? Mówiliście, że pieniądze z K P K, z K P O wszystko sfinansują, okazuje się, że te pieniądze naturalnie nikt nigdy nie widział i nie wiadomo gdzie poszły i nie wiadomo co się dalej stało.
Nie, nie, pani Kulczyk widzi część.
W związku z tym to jest absurdalne twierdzenie. I jeśli Polska ma prawo zadłużać się, jeszcze jedna rzecz tylko.
Jednak te pieniądze z K P O do Polski płyną i są widoczne.
A no, ale jak są wydatkowane, warto się tym zainteresować.
Gdzie są widoczne? Tak. E, pani, pani redaktor, jedna rzecz. Jeśli Polskę stać na to, żeby się zadłużać na trzysta miliardów i nie ma żadnych projektów inwestycyjnych, to naprawdę stać nas na zadłużanie się na projekty inwestycyjne, bo projekty takie duże, infrastrukturalne się zwracają i mają logiczne uzasadnienie.
To jest też nieprawda. Są projekty inwestycyjne, właśnie chciałem o tym powiedzieć. Mogę?
Króciutko Paweł Bliźniuk i jeszcze jeden temat, bo czas nas goni.
Bardzo krótko. Realizujemy Centralny Port Komunikacyjny, sfinansowanie z budżetu, ale też środków unijnych. Realizujemy elektrownię atomową na Pomorzu. Mało tego, mam nadzieję, że niedługo będzie pozytywnie rozpatrzony nasz wniosek, bo mówimy o projektach rozwojowych na gigafabrykę sztucznej inteligencji na Pomorzu, tą bałtycką gigafabrykę.
Kiedy będzie?
Także to są te projekty rozwojowe.
Ale rządzicie dwa lata.
Również Electromobility Poland dostało z K
Efekty.
Zero.
P O, z środków unijnych cztery i pół miliarda złotych na rozwój motoryzacji i samochodów elektrycznych. Także mówimy o tej mobilności, o, o rozwoju nowych technologii, które są z punktu widzenia przyszłości Polski. Tego mi trochę zabrakło.
Cały czas mówicie.
Zabrakło mi, nie, znaczy jest wniosek o dwanaście miliardów giga, gigafabryka, gigafabryka A I na Pomorzu.
No, dwa lata rządzicie. Efekty. Po dwóch latach naprawdę już mogą być efekty.
Jest wniosek na trzy miliardy euro i niedługo będzie, mam nadzieję, rozpatrzony i będzie finansowanie.
Ale dwa lata. Gdzie efekty? No nie. Będzie rozpatrzone.
Takie, takie, ale takie projekty, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję, jeżeli chodzi o okres ich realizacji, to naprawdę nie jest daleki horyzont czasowy.
No ale jeżeli chodzi...
Więc jeżeli mówimy o rozwoju, zabrakło mi o wystąpieniu prezydenta Karola Nawrockiego o kwestii nowych technologii, technologii kosmicznych, sztucznej inteligencji. C P K jest realizowane, C P K jest w trakcie realizacji i ciągłe powracanie do tego to pokazuje też, że nie ma myślenia niestety na poważnie u pana prezydenta o rozwoju państwa polskiego, bo te nowe projekty to są technologie kosmiczne, to jest sztuczna inteligencja, a Centralny Port Komunikacyjny, lotnisko pod Baranowem, w tym roku pozwolenie na budowę, w przyszłym umowa na wykonanie, trzydziesty pierwszy, taki jest dzisiaj horyzont
No macie technologie kosmiczne w klubie, no.
Potem skończy się kadencja i nie będzie łopaty.
czasowy realizacji, to są konkrety.
Zwracam uwagę tylko pani redaktor.
Budowa elektrowni atomowej, zapewnione finansowanie pięćdziesiąt miliardów złotych, także ta realizacja.
Ale no pan mówi bardzo długo, tak? Oczywiście każda sroczka swój ogonek chwali.
Krótko do, do puenty proszę.
Ale pani, a pani pośle.
Farma wiatrowa na Bałtyku jest faktem. Znaczy mówimy o tych projektach, które już realizujemy, natomiast dzisiaj mówimy, powinniśmy rozmawiać o technologiach kosmicznych, sztucznej inteligencji, bo to jest rozwój.
Ale chciałam tylko jeszcze zaznaczyć, że o, jeszcze raz, okrojony projekt C P K, który lansuje obecna koalicja rządząca, sama pani redaktor przytoczyła, że premier Donald Tusk zapowiada trzy lata później zakończenie tej inwestycji. To już, do, to już po prostu jest szaleństwo, to do, niż było planowane pierwotnie.
Później niż co?
I teraz, prze, ale przepraszam, pan poseł bardzo długo mówił, a ja bym chciała też się wypowiedzieć.
Ale pani poseł, wyście wpisali sobie... Proszę bardzo.
Rozumiem, że państwo jako par, bardzo taka nowoczesna partia powinniście jednak pewne reguły zachować.
Proszę bardzo, pani poseł.
Jest to po prostu ewidentne, że inwestycja okrojona nie może trwać dłużej niż inwestycja, która miała mieć znacznie szerszy zakres i była planowana na inny okres czasu.
Ta data, żeby być
A
To była nierealna.
uczciwym, była przesuwana wielokrotnie ze względu na to, że nie była realna.
tutaj, ale pan poseł, ale pan poseł z Konfederacji bardzo słusznie zauważył, że no to jest oczywiście bardzo prosto składać takie obietnice, no bo państwa za chwilę nie będzie, bo nie mam żadnych wątpliwości, że to jest raczej Państwa końca i już te wybory prezydenckie to pokazały. To, jak się ludzie w tej chwili zachowują i jak reagują na państwa, też jest znamienne. Wczoraj, wczoraj pan premier Kosiniak-Kamysz, kiedy byliśmy na Placu Zwycięstwa i kiedy pan prezydent Nawrocki przejmował siły zbrojne, powiem szczerze, że aż mnie było nie, nie, no niestosownie siedzieć, ponieważ tłumy na ulicach po prostu go wybuczały strasznie, krzyczały cały czas jakieś hasła, byli, byli oburzeni w ogóle, że premier Kosiniak-Kamysz przemawia.
Trochę pokory jednak, sugeruję. No to są byli zwolennicy Karola Nawrockiego. No.
A w momencie, kiedy dochodził do mikrofonu Karol Nawrocki, była cisza. Także przepraszam bardzo, ale...
A to tak powinno wyglądać właśnie?
Nie, ale nie, ja zaznaczyłam, że ja tego nie pochwalam, ale, ale to pokazuje nastroje społeczne, tak?
No była cisza, bo byli to zwolennicy Karola Nawrockiego.
Pokazuje.
Nie jest to nic dziwnego.
Ale, ale pani redaktor, y, y, mówiąc o zwolennikach i przeciwnikach, naprawdę premierem polskiego rządu jest człowiek, który wczoraj po zaprzysiężeniu prezydenta nawet nie podszedł i mu nie pogratulował. Szymon Hołownia oczywiście podszedł i pogratulował, natomiast
Pytanie, czy Jarosław Kaczyński podszedł i pogratulował?
ale jest pewien porządek w sali plenarnej, tak? Oni siedzieli w, w takich miejscach, w sensie rząd, że premier miał pełną możliwość, podobnie jak marszałek Sejmu, podejść i pogratulować. Nie zrobił tego.
A z ciekawości prezes PiSu pogratulował Karolowi Nawrockiemu?
My wszyscy gratulowaliśmy mu już wcześniej, tak, no, także proszę nie zadawać takich pytań. I nie robiliśmy tego w sali plenarnej. Natomiast, natomiast w sali plenarnej jest określony porządek i te osoby, które siedziały tam w tych, w tych ławach tego prezydium i rządu, miały możliwość to zrobić. Premier Tusk po prostu siedział bardzo niezadowolony przez całe to posiedzenie. Wczoraj rano popełnił jakiś żenujący wpis w mediach społecznościowych, że on się solidaryzuje ze wszystkimi, którzy mają te smutne serca w dniu wczorajszym, bo będą zaprzysięgali Karola Nawrockiego. No przecież to jest naprawdę żenujące, żeby premier rządu polskiego się tak zachowywał. To jest nawet nieumiejętność pohamowania złych emocji, a premier polskiego rządu jest jedną wielką złą emocją.
W takim razie może na koniec jeszcze posłuchajmy prezesa Jarosława Kaczyńskiego, bo on wczoraj w Sejmie po zaprzysiężeniu Karola Nawrockiego mówił niewiele. Został zapytany przez jednego z, naszego, z naszych reporterów o to, jak ten dzień ocenia.
Mam poczucie sukcesu, ale od sukcesu do triumfu to jeszcze trochę czasu.
Realnie.
I bardzo skąpo Jarosław Kaczyński wczoraj się wypowiadał. Były też takie opinie niektórych posłów koalicji rządzącej, że nie był najszczęśliwszą osobą wczoraj w polskim parlamencie, bo na prawicy pojawia się nowy lider, więc na koniec zapytam, czy rzeczywiście tak może być, że Karol Nawrocki będzie nowym liderem na polskiej prawicy? Ad vocem.
Prezydent Nawrocki w czasie kampanii odciął się od wielu błędów PiSu, to było ewidentne i to było widoczne i mam nadzieję, że będzie potrafił popierać po prostu dobre ustawy, niezależnie od tego, kto je złoży. No i jeśli tak będzie, to na pewno będzie silną, miał bardzo silną pozycję na tej prawicowej stronie.
I tu stawiamy kropkę.